Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. No i premiera nowego wynalazku Lotto, czyli zdrapki Giga siedem. Zdrapeczka jest po trzydzieści złotych. No tak, taki troszkę droższy egzemplarz. Wielką tabelę wygranych tutaj nadrukowali.
<laughs>
Tylko pytanie po co?
Tak.
<laughs> Czy jakie tu szanse są?
No Mario losował z wachlarza, także każdy ma inny numerek oczywiście. No i chcę wam powiedzieć, że jak takie zdrapeczki wchodzą, yy, długie, to <laughs> Mario mówi kolejna podpaska do drapania.
No tak, bo to długie strasznie.
A mówi znowu podpaska. On mówi, to przecież to szybko się drapie. <laughs> Ja nie mogę z tego, jak on to mówi. Także zobaczymy, co te podpaski <laughs> dadzą.
Tak, a do szukania mamy siódemkę lub symbole mnożące razy dwa lub razy pięć.
Tak jest. Dobra, to ty zaczynasz?
Mogę zacząć.
Dobra. <laughs>
Wobec tego ja sobie tutaj rozpocznę od zdrapeczki z numerem dwudziestym pierwszym.
No, faktycznie długa.
I co, szuka, szukamy tej siódemki bądź mnożników.
Ojejku. Żeby chociaż zwroka dało.
Co my tu namierzymy na początek? Mamy tu jakieś autko.
No, ładne.
Ładne coś. O, mamy też skuter.
Patrz.
Mamy gruszkę. Mamy pióro. Drzewko. Radio.
A my chcemy siódemkę tylko.
No, może być mnożnik od biedy. Do tego pierścionek, czyli bank pierścionek korale.
No, to no.
Kolejne to jest kość. Teraz świnka. Dzwonek. Świat.
Ja myślę, że to jest piłka z daleka.
No, podobne. Kawa musi być.
<laughs> Tak jest.
Klucz. Do tego truskawka. Oj, gdzie mi to ucieka?
Mhm.
Cytryna. Kolejna wisienka jest. Na razie się jeszcze nie powtarzały, o dziwo. Banany.
Właśnie.
Ananas. Jest razy dwa.
Jest!
Jest mnożnik.
Jezu! Wow!
No to już wiadomo, że przynajmniej mamy zwrot odcinka.
<laughs> Jest! O kurczę.
Do tego kot,
Mega.
parasol, winogrono, czapka, pies, gitara, samolot, pik i na końcu korona. W bonusie możemy znaleźć kwotę, czy takową tutaj gdzieś schowali.
Jejku.
Nie, tu jest rower. No ale mamy symbol mnożący, także Zapinamy pasy i patrzymy, co my tu mamy. Trzydziestkę. trzydzieści razy dwa, czyli sześćdziesiąt jest.
No to już jesteśmy na zero.
No, odcinek zwrócony.
Zwrócony odcinek. Ale super ja.
Już drapanie jest darmowe. A może jeszcze u Meri coś tu się uda odnaleźć. Zobaczymy, zobaczymy.
Zobaczymy, jak to ta moja.
Ale kontrolne gdzie tutaj schowali, to nie mam pojęcia.
Nie wiem, nie wiem.
Dobra, widać ten symbol mnożący, to nie ma co szukać.
Dobrze, teraz moja to jest, kochani, jaki to jest numer? Numerek ósmy. No zobaczymy, czy coś tutaj wpadnie, że będzie plusik, czy tylko będzie właśnie całkowity e, zwrot. Zobaczymy. No ale ładnie, że mnożnik masz, ja. No dobra, to szukam. A co mamy? Skuter, czapeczka, podobna do mojej, korona, czekajcie, może tym spróbuję, bo ja to...
Chyba lepiej będzie.
Księżyc, a ptak, ja chciałam powiedzieć samolot.
No to tak jak samolot wyglądało.
<laughs> Naprawdę. Tu mamy kostkę, czy kość? No kostkę. Parasol, autko, no to wie, czy u mnie będzie. O, teraz mamy samolot, ale podobny właśnie do tego ptaka.
Tylko w inną stronę leci.
<laughs> No. Banany, dzwonek. Myślałam, że smoczek. <laughs> Portfel. Cytryna czy pomarańcz? Cytrynka. Klucz. Wiśnie. Świnka Pepa nawet jest. A gdzie te siódemki? Pik. Gwiazda. Ale to muszę ciągnąć to. Kawusia oczywiście. Bank. To są dużo nowych. Jaka ładna rybka. Rybka. Foto.
Radio to akurat było.
Aha, radio.
Teraz tak to nazwali, ale podobne do foto.
O Jezu, faktycznie tu pisze radio. Nie czytałam, tylko na obrazek patrzyłam. Dobrze, teraz mamy korale. No tu mi nic nie będzie, widzę już. Mamy gruszkę taką krzywą, ale taką sporą. Gitara. Ciężko się drapie. Piórko.
No bo to taka błyszcząca.
Winogronko i dwa ostatnie. Zegarek i pierścionek. A co w bonusie mamy? Też mam rower, <laughs> jak ty. Także moja ósemka jest przegrana, ale my się bardzo cieszymy.
Premierka zaliczona, wkład odzyskany.
Był symbol razy dwa, także super.
Symbol mnożący się pojawił, także jest fajnie.
No to ja jestem taka, tak, zwróciła się kasiorka. A to jest bardzo ważne. Nie mamy plusa, ale kasa idzie do nas. <laughs> Nie do lotto.
Dokładnie.
Także kochani, my Wam życzymy wspaniałych premierek oczywiście, żebyście pięknie tam wygrali. Będziemy za Was trzymać oczywiście kciuki. No i co? I zapraszamy Was na kolejne nasze odcinki.
Do zobaczenia wkrótce. Pozdrawiamy serdecznie.
Buziaczki kochani.
Pa, pa.
Pa, pa!